Jesteśmy strasznie nieskuteczni. Strasznie, ale to strasznie. No, trzy, trzy słupki Rutkowskiego, no mamy bardzo dużo pecha, jeżeli chodzi o, w tym meczu o wykorzystane sytuacje, gdzie wygrywamy, doprowadzimy do dwa jeden i, i no, mamy na trzy jeden, nie wykorzystujemy. Po drugie, no jesteśmy frajerami, bo dać sobie strzelić trzy bramki dziesięć na jedenaście, no to tak nie można. A trzecia rzecz, no tacy panowie, którzy przyjeżdżają, nie mam zastrzeżeń do liniowych, bo no, liniowi nie zrobili nic, ale ten główny sędzia przyjeżdża, krzywdzi trzydziestu chłopaków, bo uważam, że w jedną i w drugą stronę krzywdził, no, no, no nie potrafił. Jeżeli chodzi o całą rundę, no to ten mecz był podsumowaniem takiej całej rundy. Jest nas mało, ale mimo tego, że, że jest nas mało, jeździmy na te mecze w jedenastu, dwunastu, no to gdzie cztery takie mecze, gdzie mogę wyliczyć, byliśmy słabsi, a tak te jedenaście pozostałych me-, meczy, które były, w każdym meczu byliśmy lepsi, ale my tych punktów nie mamy, bo jesteśmy nieskuteczni i, i, i nie strzelamy bramek. No nie mamy takiego, takiego kata w, w polu karnym i, i, i to jest naszą największą bolączką.
Szalony mecz, o czym świadczy wynik cztery trzy hokejowy. Uważam, że spotkały się dwie mocne drużyny na poziomie czwartoligowym. Pozycja Landka w tabeli też o niczym nie świadczy, ponieważ jest to naprawdę solidny zespół, do którego przyjechaliśmy z pełną pokorą. Mecz ciężki, tak jak się spodziewaliśmy, który wypaczył troszkę sędzia, ponieważ decyzje niezrozumiałe, dużo kontrowersji, co spowodowało, że zawodnicy nerwowi byli, przekładało się na kartki, na faule, na rzuty karne. Mecz taki bardzo szarpany, aczkolwiek podsumowując, ja bardzo chciałem podziękować mojej drużynie, która pokazała charakter, bo grać w dziesięciu od czterdziestej minuty, wygrać mecz, to już jest coś, a co dopiero strzelić jeszcze trzy bramki na wyjeździe od tej czterdziestej minuty. Cel był taki, żeby być nad kreską w miarę bezpiecznej strefie. E, także patrząc teraz w układ tabeli, można powiedzieć, że zrobiliśmy sto dziesięć procent normy. E, rozmawialiśmy z chłopakami nawet, że niektóre mecze można było zamiast remisów złapać trzy punkty, ale też to trzeba podchodzić z pokorą, bo mecze znowu, w których zapunktowaliśmy, też mogły się potoczyć inaczej. Także myślę, że z przebiegu wszystkich meczy e, miejsce, w którym się znajdujemy, jest sprawiedliwe, zasłużone i się bardzo z tego cieszymy.